Aktualności z Chin. Łączność i komunikacja. Czy Chiny ukrywają prawdziwą liczbę ofiar COVID dziewiętnaście? dwadzieścia jeden milionów telefonów zniknęło. Chińscy operatorzy telefoniczni tracą dwadzieścia jeden milionów użytkowników w wyniku koronawirusa COVID dziewiętnaście. Władze Pekinu poinformowały, że do dziewiętnastego marca anulowano ponad dwadzieścia jeden milionów kont telefonów komórkowych w ciągu około czterech miesięcy. Gdzie poszli wszyscy ci ludzie? Co się stało? Istnieją dziwne doniesienia, że śmierć COVID dziewiętnaście w Chinach mogła przyczynić się do dużej liczby zamknięć kont, jak podaje The Epoch Times. Ale, jeśli jeszcze tego nie wiesz, to chiński rząd wymaga od wszystkich chińskich obywateli korzystania ze smartfona w celu wygenerowania kodu zdrowotnego. Tang Jingyuan, komentator spraw chińskich z U S A, powiedział The Epoch Times: poziom digitalizacji w Chinach jest bardzo wysoki. Ludzie nie mogą przetrwać bez telefonu komórkowego. Radzenie sobie z rządem w sprawie emerytur i ubezpieczeń społecznych, kupowanie biletów kolejowych, zakupy bez względu na to, co ludzie chcą robić, muszą używać telefonów komórkowych. Jingyuan kontynuował, dodając: chiński reżim wymaga, aby wszyscy Chińczycy używali swoich telefonów komórkowych do generowania kodu zdrowotnego. Tylko zielony kod zdrowotny pozwala Chińczykom na poruszanie się w Chinach. Osoba nie może anulować swojego telefonu komórkowego. Czy Chiny ukrywają prawdziwą liczbę ofiar SARS CoV dwa poprzez chorobę COVID dziewiętnaście, czyli aż dwadzieścia jeden milionów? Czytaj więcej w opisie pełen tekst. Link do publikacji źródłowej znajduje się na samym dole. Fikcje, fakty, hipotezy, teorie.